Osobiście uważam, że każdy, kto pracuje w zawodzie sprzedawcy, powinien mieć obowiązek ustawowy korzystania z pomocy psychologa, psychoterapeuty, coacha, jak zwał, tak zwał, co najmniej raz w miesiącu. Ludzie, my pracujemy pod tak olbrzymią presją, presją narzucaną przez samych siebie, chęci bycia najlepszymi, presją narzucaną przez otoczenie firmowe, masz dowieść wynik, presją narzucaną przez otoczenie prywatne, często związaną z tym, że słuchaj, masz zarobić, masz utrzymać rodzinę, że spraw, o których warto pogadać z psychologiem, psychoterapeutą, coachem, terapeutą, jak zwał, tak zwał, jest tyle. Uważam, że powinniśmy to robić nie dlatego, że sobie nie radzimy, tylko po to, żeby sobie radzić i po to, żeby radzić sobie jeszcze lepiej, być jeszcze skuteczniejszym, jeszcze efektywniejszym. Przynajmniej tak to działa w moim wypadku.